I czerpie pełną gębą z życia.
Cześć, cześć, Wala.
Potrafiła kotu myszy zabrać.
Coś takiego. Że nikt nie chce tej Walentyny, kurczę, to niesamowite. <coughs> Proszę, ludzie się urodą kierują, a niczym innym. Nie, Peggy, czekaj, czekaj, zaczekamy.
One nie wiedzą, co się dzieje, a tu takie wydarzenia, goście.
O, czekaj. Witam, witam.
Tak jak Aluś, ale Alek przy niej to i tak jest jeszcze bardzo rześki chłopak. Babciu Trupek to jest taka już...
Chłopaki.
A to Janek jest niegrzeczny, ma jednego zęba, ale wszystkich atakuje. No cicho już.
No, jak se zgrabniutko wskoczyła. Najmłodszy poza dzieciakami to jest ciągle Peggy.
Z tych tutaj? Wiesz co, nikt nie wie, kto ile ma lat.
No tak, tak, tak.
Może, kto to wie, może na przykład Jesus jest może młodszy od Peggy, tylko bardziej chory, a może odwrotnie, wiesz, to nigdy nie wiadomo.
No tak,
Może ten, nie, powiedzieli sąsiedzi, co go przynieśli, że 16 lat ma podobno.
Aha.
Choć bardzo się dobrze trzyma. Nie wiadomo, może Eliś, ale jest bardzo taki przejechany i wiesz, z tą